Liderem, autentycznym liderem w pozyskiwaniu środków europejskich, a uruchomione tutaj dwie strefy aktywności gospodarczej, ta nieopodal tego miejsca, ale również druga w Chorzelach, da w efekcie setki, a może nawet tysiące miejsc pracy. Apeluję tutaj z tego miejsca do pana wojewody, aby nie utrudniać sprzedaży ziemi w tej strefie aktywności gospodarczej, bo przedsiębiorcy chcą inwestować, ale chcą inwestować we własną własność. A jest to potrzebne po to, żeby firmy na uzbrojonym terenie się rozwijały. Gratuluję władzom powiatu, bo naprawdę to jest powiat sukcesu. Gratuluję też pani wójt gminy Przasnysz, bo jednym z beneficjentów z tych 228 gmin wiejskich jest właśnie gmina Przasnysz.